Witam Państwa w wydarzeniach kulturalnych z Połczyna-Zdroju. W imieniu organizatorów chciałabym Państwa serdecznie zaprosić na biesiadę cygańsko-słowiańską, która odbędzie się w Amfiteatrze w Połczynie-Zdroju 10 sierpnia o godzinie 17. W programie zaplanowano koncert młodych talentów o godzinie 17 oraz koncert galowy z gwiazdą wieczoru Izabelą Trojanowską o godzinie 20. Wstęp oczywiście darmowy, serdecznie zapraszamy.
Aj, luba,
W niedzielę 11 sierpnia o godzinie 19 w kinie Goplana wystąpi iluzjonista Michał Skubida. Michał to zawodowy iluzjonista, zaskakujący performer. Urodzony z talią kart w ręku, potrafi zmienić zwyczajny wieczór w dowód na istnienie cudów. Jego poczucie humoru i talent udowadniają, że największą magią jest uśmiech na twarzy jego odbiorców. Artysta zaprasza na swój występ osoby powyżej 16 roku życia.
I uwaga, zaczynamy numer, który będzie polegał na tym, że już za chwilę każdy z tych asów jeden po drugim dołączy do asa pik. Moi drodzy, patrzcie uważnie, as numer 1 znika. I tak jak obiecałem, przeskakuje do asa pik. Obserwujmy asa numer 2. Jeden ruch i as numer 2, moi drodzy, również znika. I w tym momencie wszystkie trzy asy są już razem. Obserwujcie ostatniego asa, tutaj nawet nie będę dotykał tych kart. Jeden magiczny gest i nie wiedzieć czemu, nie wiedzieć jak. As numer 1, as numer 2, as numer 3 i as numer 4 są już razem. Jak zapewne wiecie, iluzjoniści nie powtarzają swoich numerów, jednak tym razem zrobię wyjątek. Asa pik włożę do tego pakietu i on już za chwilę stąd na 3 przeleci dokładnie tutaj. I to właśnie tutaj mamy 4 asy, podczas gdy tutaj nie ma żadnego z nich. A ja na sam koniec mogę oczywiście powiedzieć tylko i wyłącznie tradycyjne tadam!
We wtorek, 13 sierpnia o godzinie 17 zapraszamy na specjalny pokaz filmu Rejs do kina Goplana. Pokaz jest częścią wyjątkowego projektu pod nazwą Krótka historia polskiego kina, który pozwala szerokiemu gronu odbiorców zapoznać się z polską klasyką filmową na dużym ekranie. Przegląd Krótka historia polskiego kina zrodził się z miłości do kina i ogromnej potrzeby przywrócenia na srebrny ekran najwybitniejszych dzieł polskiej kinematografii, które w swoim czasie sprawiły, że polskie kino stało się rozpoznawalne na arenie międzynarodowej. A jak już jesteśmy przy kinie i seansach filmowych, to zapraszamy na premierowe seanse kultowej serii Gru i Minionki. Tym razem Gru i Minionki pod przykrywką.
W pomieszczeniach Galerii Kina Goplana udostępniliśmy dla Państwa wystawę malarską z pleneru malarskiego stacji Toporzyk. Projekt współfinansowany ze środków budżetu gminy Połczyn-Zdrój. Wystawę można zwiedzać za darmo w godzinach pracy galerii. Aby zapoznać się z bieżącym repertuarem oraz wydarzeniami kulturalnymi, zachęcam do śledzenia naszego profilu Centrum Kultury w Połczynie-Zdroju oraz Kino Goplana.